Jak wyrównać płytki, aby uzyskać idealnie płaską powierzchnię? Tak jak widzicie, występuje tu klawiszowanie. Do tego użyję systemu poziomowania Smart Level na wysokość dwudziestu jeden milimetrów oraz klinu wielokrotnego użytku. Tu bardzo ważne jest, aby wykonać taki ruch. Objeżdżamy w kierunku każdej płytki. System wkładamy bezpośrednio pod płytkę, tak aby tu było jak najczyściej. Co ile rozmieszczamy bramkę? Kwestia jest rozmiaru płytki i tego, jaki ona ma kształt. Wstępną ilość bramek zawsze macie napisaną z tyłu na opakowaniu. Aby uzyskać idealną powierzchnię, używamy klina. Klin jest wielokrotnego użytku. Wkładamy go w bramkę. Możemy to zrobić ręcznie, dociskając do momentu, aż tu płaszczyzna będzie. W dalszym momencie widzę, że coś jest nie tak. Mogę dopchnąć to ręką lub użyć szczypiec. Szczypce sobie ustawiam w taki sposób, zakręcam i jednym ruchem zaciskam. I jak sami widzimy, jest idealnie. Po pełnym wyschnięciu kleju musimy usunąć bramki. Nigdy nie wyciągamy klinów przed wybiciem bramki. Do tego mamy młotek gumowy. Tak naprawdę jednym energicznym ruchem uderzamy w bok bramki. Tylko bardzo ważne jest to, aby klin był zapięty. Po więcej takich porad zaobserwuj.